Jak zdobyć Slab Revolver w Ultrakillu? Na początku idziesz do jeden jeden i przechodzisz level normalnie. Po zabiciu wszystkiego w ostatnim roomie wyskoczysz przez to okno i klikniesz ten przycisk. W jeden dwa możesz przejść tutaj i zniszczyć tę ścianę, żeby ominąć połowę levela. Tylko że żeby to zrobić, potrzebujesz rail cannonu. Zamiast iść do ostatniego roomu, musisz iść do tego sekretnego roomu i zeskoczysz tam na dół. Po zeskoczeniu zniszcz tę ścianę i zabij tego nędznego szczura. I tego drugiego też. Później zeskocz do tego małego kanaliku i kliknij ten przycisk. W jeden trzy postaw tutaj oba skule i wejdź do sekretnego roomu, który się otworzy za tym obrazo oknem. Zabij Agony, Tundrę i kliknij przycisk. Pójdź odwiedzić V dwa w jeden cztery i wejdź do jednych z tych side roomów i kliknij ostatni przycisk. Za drzwiami od-, odbierzesz Slab Revolver.